Wiemy, że nasza drużyna jest, seniorzy są bardzo mocni i myślę, że każda drużyna, co przyjedzie, to musi się z tym liczyć do nas. Pewnie, że myślałem, że gdzieś tam Nikolaj Klint troszeczkę zna ten tor, lepiej zapunktuje, ale jednak ten tor zmieniliśmy troszeczkę od zeszłego roku i nawet zawodnik, który jeździł tutaj ładne parę lat, to ma problemy.
Jak ocenia pan występ swoich zawodników w dniu dzisiejszym? Kto na plus, gdzie widzi pan jeszcze rezerwę?
No dzisiaj trudno oceniać, bo zwycięskiej drużyny się tak naprawdę nie ocenia, ale myślę, że Sebastian fajnie, Szostak, Gracjan jeszcze gdzieś tam szuka sobie tych swoich startów, ale myślę, że Jakobsen Fredrik bardzo ładnie, Gleb po kontuzji też mieliśmy pewne obawy, bo to jednak czuć się dobrze, a po jednym, dwóch biegach może to być różnie, jest okej.
Widać chyba jeszcze duże rezerwy i dużą nerwowość w jeździe Wiktora Jasińskiego. Tu na pewno jest możliwość, żeby było zdecydowanie lepiej.
Myślę, że Wiktor za bardzo chce się pokazać i to troszeczkę, bo tak samo było w Bydgoszczy, że troszeczkę mu to przeszkadza, że chce naprawdę zapunktować i gdzieś tam chyba troszeczkę nerwy go gubią.
Teraz Rybnik, jakiego starcia się pan spodziewa z Rowem?
Ostatnie lata zawsze nam tam pasowało, także trudno wyrokować, jedziemy po zwycięstwo, bo takie trzeba mieć cele i będziemy walczyć do ostatniego biegu.
Później spotkanie z Texom Stalą Rzeszów, z Beniaminkiem o nietypowej porze, bo o godzinie 20:30. Co pan sądzi o rozgrywaniu meczów w takich godzinach?
Jeśli patrząc na piątek, to godzina jest moim zdaniem dobra. Ludzie będą po pracy, zdążą sobie jechać do domu, zjeść coś i przyjechać na mecz. Tylko musi być pogoda. Jak będzie pogoda, gdyby ten mecz miał być dzisiaj o 20:30, byłoby pewnie z minus 2 stopnie, to by ludzie nie przyszli. I dlatego godzina, jeśli będzie pogoda fajna i będzie w miarę tam 12 stopni wieczorem, to się sprawdzi.
A jak ocenia pan dzisiaj frekwencję? Jest pan z niej zadowolony?
Frekwencja, myślałem, miałem obawy co do frekwencji, bo jednak no, trudno przyjść przy 5-6 stopniach z małymi dziećmi na mecz, ale nie było najgorzej.